Ziemia występuje przeciwko ludzkim formom. To, co się dzieje na Ziemi, nie jest spowodowane efektem cieplarnianym, a istot duchowych, które ewolucję biologiczną prowadzą. Skinieniem dłoni mogą wszystko wyprostować, ale nie o to chodzi, ponieważ rozpanoszył się na Ziemi gatunek, który wszystko niszczy, nawet samego siebie, i dlatego Ziemia się budzi i chce doprowadzić do zniszczenia ludzkości. Różne katastrofy, łącznie z kosmicznymi zagrożeniami komet czy meteorów, ponieważ kosmiczna materia jest z sobą związana i wie, co trzeba z siebie zrzucić, by nie było gorzej. Dusza Ziemi jest duszą niekomunikatywną, niczym wielka mątwa, z którą kontakt następuje tylko w obszarze energii subtelnych. No i ona nie zajmuje się pojednaniem z człowiekiem. Natomiast siły przyrody, które ona zasila, już są w kontakcie z ludźmi, którzy mają obudzoną jaźń i są prawdziwymi istotami ludzkimi, które są w jedności z siłami przyrody, a siły przyrody z duszą planety. I dzięki nim można wiele zrozumieć i zmienić.